Zrób głos Mario.
Yahoo!
<laughs> O, jesteś!
Czekaj.
Jestem, cześć.
<laughs> Patrz, jaki żyrandol, patrz! O kurwa, ty, szambo przyjechało.
Zajebie. O kurwa.
Szambo wyjebało.
O kurwa. Kevää. Mogę założyć?
Painu helvettiin.
Widzisz to? Spójrz na mnie.
No.
Painu vittuun, saatana.
<laughs> Co ty chcesz?
Widziałeś mnie? Kliknij M.
O, kurwa, od razu zakup.
Painu helvettiin.
Ja pierdolę.
Kurwa, mówię tak rączkę tak pokazujesz mi tak.
Mene säkin kotiin. Vitun dorka.
<laughs> Daj piątkę.
Jak się otwiera te rzeczy w ogóle? Co ty robisz?
No próbuję tu otworzyć.
To jest otwarte już.
O, a to trzeba ręką.
Cyk, cyk,
O.
Ej, tu jest tapczan jakiś, to możemy tu iść spać w ogóle.
cyk. No.
O kurwa.
Oj, kurwa, no nie!
Oj chuj.
<laughs> Co ty zrobiłeś?
Coś ty zrobił. Ja wiem, że jakoś się dało pchać w tej grze.
SIRVEN.
Co?
Super jesteś. Kliknij Q.
Tak.
Co jest?
<laughs> Kurwa, skłony robisz.
Tak, witam, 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 witam.
No, 69 km przejechaliśmy. <laughs> Wow, kurwa. Cześć.
Ty, tu jest normalnie w miarę.
Cześć.
Siema, mam 50 FPS-ów.
<laughs> Cześć. A i nowy samochód mamy.
Wow.
To co, SIRVEN, co się stało? Dlaczego mamy nowy samochód i nowy garaż od nowa? Co się stało? No powiedz widzom.
Ja się nie będę wypowiadał, kurwa.
No nie no, powiedz że masz komputer, nie masz w ogóle FPS-ów na grę.
No mam chujowy komputer, no.
No dobra, dzwonię na policję, kurwa, na ciebie teraz.
<laughs> Nie, proszę, chodź. Zrobimy to od nowa, proszę.
<laughs> No ale mieliśmy taki zajebisty samochód papieżowy, ja mam jakiś kurwa gówno.
A to jak ci tak nie pasuje, kurwa, to po...
0, 3, 3.
Wow.
<laughs> Jaki chłop jest śmieszny w tej etykiecie, widziałeś?
Aha. Gdzie? Mój tata, co on tu robi? Aha, co jest?
Jak się kurwa, jak się wyjmuje opony, ty, jak chcę opony zmienić?
Widzisz to?
Co? Co
Co się dzieje? Nie.
<laughs> Chłop co bioderkami kręci, kurwa, co jest?
A, tu jest nówka, sztuka.
No właśnie nówka jest.
Dobra, mamy oponę, mamy felę.
Kurwa, <laughs> samo.
O, czym się kucało?
Ale ci się w łapach zmontowałem kontrolem.
No. <laughs>
No i patrz, teraz zakładamy to. I cyk, zobacz, kurwa, jaki samochodzik się robi ładny. Z drugiej strony jest pordzewiały troszeczkę.
No.
Zostaw to.
<laughs> Po co ciężarki? Pa tu!
<laughs> Łap.
Termometr. Ła! Patrz, termometr.
Co? To jest kurwa licznik, debilu.
No, termometr.
W ogóle samochód jest na gaz czy na diesla, ty?
O, no. No, chuj cię to obchodzi. Nie wiem, ale jest problem jeden, bo ja tą rurę.
Jest.
Noż, nie pokurwi zaraz.
Znalazłem motor i go wyjebałem, bo nie wiem, jak na niego wsiąść.
O kurwa, ja go podniosłem w ogóle.
No co ty kurwa robisz? Co ty się modlisz? Ty wyglądasz po prostu, jakbyś ćwiczył te MMA, kurwa, tak zasłania ci gardło na uszy po prostu. Albo się bał, że odlecisz, masz takie uszy dojebane. A teraz wyglądasz jak w metce po prostu, jakbyś się modlił. Weź tak góra dół, myszko poruszaj. Nie, ja pierdolę.
Co?
Jakoś takie dywaniku po prostu, kurwa, pod nogami.
<laughs> Ej, Dawid, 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 podał mnie, Dawid, Dawid.
Jak kurwa wsiąść do samochodu? Co ty robisz?
Dawid, daj 2 złote, daj 2 złote.
<laughs>
Patrz co mam.
Bierz ze sobą, no sprzedam ci tę broń.
Łapy do góry, czemu nie chcę, nie mogę strzelić?
Bo nie jest zładowane, debilu.
To zrobię po jednym strzale.
Tak.
O kur...
Ała! Kurwa, to boli mnie!
Co jest?
No nie strzelaj, nie pojebie!
Przepraszam! Mogę ci strzelić w łeb?
Debil.
Przetestujmy śmierć. To co to jest? O! To można ten uregulować, czy nie?
<laughs> Dlaczego jest ta packa, kurwa, ty? Czekaj. Bije się tym?
Nie, nie bijesz, ale ja ci mogę kurwo zaraz uderzyć.
Ej, kurwa. Patrz jaki robaczek, patrz. Oj. <laughs> Nie to. Patrz, widzisz?
Bosko mnie. Gdzie?
Tutaj. Oj. No i chuj. Kurwa, weź zabierz tę deskę, bo ja myję samochód ładnie.
Już się robi, szefie.
Zobacz, jaki śliczny.
O kurwa!
Wow! Ja pierdolę, co ty odjebałeś?
No ja nic! To się samo stało. Ale jak coś trzymałeś, czy po prostu pchałeś?
Klikasz F.
O kurwa. No i nie żyję.
Umarłeś!
Nie żyję.
O! Zabiło mnie! <laughs>
Jak ty kurwa prowadzisz to auto? Tak zablokowałeś.
A ci zajebie.
No nie mogę, nie zrozumiem tego.
O, od nowa się zaczyna. Były zapisy jakieś, kurwa, tej gry?
Bo ty musisz ją zapisać.
Ale jak się zapisuje? Jak to się nie da zapisać?
Siąść chyba na kiblak, dobrze pamiętam. Nie, serio mówię.
Kurwa, my szamboniarkę pierdolisz, trzeba szamboniarkę da się po niej jechać już.
<laughs> Nie, za to dostaniemy pieniądze.
Czemu jesteś, kurwa, w kompoście?
Ja? O kurwa, save and quit? Czy saving po prostu? Odjebałem fest.
Saving.
A to jest save and quit. No kliknij.
U mnie napisane jest SIRVENek Joint.
Łączy mnie. Sylwenek joint. Palimy jointa.
Kurwa, jesteś nieletni, uspokój się.
To nie ma nic do rzeczy, w sensie i tak jest nielegalne w Polsce, więc tak siak bym wyszedł, nawet i tak bym nie mógł tego...
Zamknij pysk.
Coś tam pamiętam z tej gry.
O kurwa! SIRVEN, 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 SIRVEN.
Czy mi się wydaje? Idę, idę, no.
Rozpaliłem na ognisko.
O kurwa.
O, nice. Co ty robisz? Kurwa, szukasz puszek?
Ogrzewam mordę ogrzewam.
<laughs>
Siemane maneczko.
No jest, <laughs> cześć.
Cześć.
Restarcik szybki, patrz, teraz mam nowy samochód, zobacz, i bagażnik mamy, zobacz, kurwa, zobacz, jaki ładny.
Ale piękny ty, o kurwa.
<laughs> Zostaw.
Ja mam snajperkę, nie ty.
Masz autyzm też.
O ty kurwo.
No coś nie trafiłeś, nie? I drugi też teraz nie trafiłeś.
A teraz niby nie trafię?
No nie trafisz.
Nie mogę załadować. Kurwa, nie przy mnie.
<laughs> Nie no.
Ty! Ale mam pomysł, weźmy telewizor do auta.
A chuj strzelasz, kurwa.
Ale to nie działa, weź ty to zobacz. No i co, trafiłeś mnie?
Nie.
No właśnie.
Bo to się w ogóle nie ładuje. A kurwa, już wiem, gdzie ty jesteś, chodź tutaj.
No, tylko nie w głowę.
Nie mogę się strzelić.
Bo nie doładowałeś. Dobra, dawaj mi to. Aha!
Teraz możesz strzelić jak coś. Ała! No właśnie, kurwa! Nie przestań!
No już nie mam amunicji nawet, pa.
Jeżeli to się strzela, już ci mówię. Bierzesz to, weź sobie.
No.
Schowaj pod jedynkę czy pod dwójkę, coś takiego, do ekwipunku.
No.
I weź tę strzelbę wyjmij pod tabem. Klikasz R, myszką łamiesz sobie ten, łamiesz sobie... Nie, złam. Najpierw złam.
W sensie tabem?
R-ką, kurwa, najpierw złam.
No.
No. I teraz klikasz R i teraz tabem zamykasz, R-ką zamykasz znowu. I teraz możesz strzelać.
A, fajne. Ło.
Mam wipers, czyli te kurwa wycieraczki jebane. <laughs> Co ty robisz, Mietek, kurwa, loda mi przyszedłeś zrobić. Czekaj chwilę, spróbuję jeszcze raz go odpalić. Zejdź, Śmieszek. To zejdź, bo ci przyjadę.
Aż tak chcesz pojechać? Myślisz, że dasz radę?
Zobaczymy. No i chuj.
O, czemu ty mi tak pochyl, kurwa, siedzisz cały czas?
<laughs> Wącha ci pachy.
A ty kurwa siedzisz z mordą w tej desce rozdzielczej.
No.
Pasy zapnij, kurwa.
Jak?
Bierzesz pas i sobie wsuwasz na zapięcie.
No nie, ja nie mogę na przykład.
Co ty pierdolisz? A, nie masz pasa po prostu. <laughs>
No.
No.
Powodzenia.
Ty powoli, kurwa.
<laughs> Ale zaraz umrzesz, kurwa.
Powoli.
O! Patrz, jaki Maciek siedzi, zobacz.
Chcesz otworzyć?
Czekaj, bo ja... O!
Ty masz to?
O kurwa, jak harknął mi do mordy pojeb, ty! Ale piękna podróż.
No, taka romantyczna, nie?
No, słyszysz te wycieraczki?
Słyszę.
O, zaraz zajebimy w coś. O kurwa.
O kurwa.
A. No i chuj.
Oj. O, dobra, dobra, czekaj, czekaj, czekaj. To idzie jeszcze obrócić.
Siemano, co tam? Co ty robisz?
Próbuję wyjść. O, wyszedłem, czekaj, ja obrócę jeszcze. Ty, widzisz mnie?
Mhm.
Co?
Nie widzisz tego?
Nie.
Kurwa. Rozjebałem przednią szybę.
Gracz, ty tłumacz, poproszę.
Co?
Widzisz mój łeb?
Widzę.
Zobacz się.
No.
Masz mój buzi. <laughs> Dobra, jedziemy?
Pojebane, no.
Siadaj, idziemy się przespać i jedziemy stąd, żeby było jasno. Jest kurwa robi się ciemno już znowu.
Teraz to jest ciemno i nic nie widzę.
<laughs> Nie idziemy drugi raz spać, kurwa. Czy ty szczasz w samochodzie?
Nie, to nie ja. Czekaj, czegoś nie zakręciłeś może, się leje coś.
Telewizor, telewizor, kurwa, zablokował nas! Kurwa mać. No co ty robisz?
Czekaj, czekaj. Poczekaj, bo może coś wypadło.
Czemu okno otworzyłeś, kurwa?
Co zrobiłem?
Okno otworzyłeś.
Ej, bo wypadało wszystko, mam wrażenie.
Patrz.
Ej, wszystko wypadło, nie to, że coś.
<laughs> Dzień dobry, panie policjancie. <laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co się stało? O co chodzi?
Szukam chłopaka takiego jak ty.
Pierdol się. Co to jest? O! Ja pierdolę, nie sprzątam.
Czekamy na autobus?
Tak. Ej, w sumie mieliśmy znaleźć autobus, pamiętasz?
No, mieliśmy przerobić w ogóle.
Odłóż to, kurwo.
O ty kurwa, tylko... Ała!
Uderzyłem cię? <laughs> A przepraszam.
Dziabnąłeś mnie, no! Ała!
<laughs>
Dobra, jadę sam. A ja jestem w tobie.
No to się pierdol.
Jak to powypadało?
No kurwa, zablokował nas samochód, się wyjebaliśmy, kurwa, czego nie rozumiesz?
Kurwa.
O kurwa. Co tu jest?
Co to sipnęło?
Co tu jest?
Puste.
Aha.
Nie, to był gaz!
To się wylał cały.
Czemu nie zakręciłeś?
To kurwa ty kładaj rzecz, przecież to ja podniosłem tylko, kurwa.
Nieprawda!
Gotów na podróż życia?
No.
Ustaw stację tylko jakoś ty. O. <laughs> Widzę w lusterku. O kurwa, co jest? Taki lag był.
Ej, zlagowało mi gierę totalnie.
Mi też w chuj.
Ale ja mówię tak, że nie skraszowało mnie.
<laughs> Wyjebało cię. O, SIRVEN.
Co?
To jest liścik od mamy. Please visit me. Love mom. Mama do nas napisała, żeby ją odwiedzić. Idziemy do mamy.
No najpierw to ja muszę wejść na serwer, wiesz?
Kurwa, matki nie zostawię i pojebie.
Są duże opony, poczekaj, zobaczymy, czy wejdą.
To się nie uda.
Zaraz zobaczymy. Czekaj, bo gram na 3 FPS-ach, to mi laguje trochę. Jak nie? O kurwa!
O Boże.
Uhuhuhuhu, robimy to! Robimy to, dawaj!
<clears throat> To pierdolnie, SIRVEN.
No to trudno, to najwyżej się spakuje do bagażnika tamte opony i się zmieni w trakcie. Coś czuję, że to auto wypierdoli w powietrze.
Też tak czuję, wiesz?
Co jest? Nie mogę zamontować. Opa. Kurwa, jak to wygląda.
No tak, robimy Monster Trucka z naszej Daci, a o co chodzi?
Chłopie. Na 3 FPS-ach. Co ty robisz?
Pyk. Kurwa, co jest?
Ja pierniczę.
Ulepszona taksówka. Terenowa.
O, teraz lepiej. Gotów?
No. No i co, pierdolnie?
Czuję, że tak. Czemu tak wolno w ogóle jedziemy?
Nie wiem.
Czemu klikasz ten ręczny?
<laughs>
Zjebie. Ale piękny wieczór, nie?
No, pięknie tutaj. Podoba mi się.
Ty jesteś piękny. Kurna!
<laughs> Spójrz na mnie.
Weź, bo zaraz jadę z drogi niechcący będzie. Kurwa po nas.
A ty tu masz drogę?
To jest droga, no.
No ja nie widzę tu drogi.
Tak?
Ja tu drogi nie widzę.
Ej, co nas znosi tak w lewo?
A wszystkie koła zamontowaliśmy?
Tracimy prędkość, co jest? Kurwa.
<laughs> Strasznie tu gorąco, poczekaj, drzwi otworzę. O kurwa.
Co ty robisz? No drzwi wywali zaraz przecież. Zamknij to!
No gorąco jest!
To se podmuchaj, kurwa. Przecież zaraz nam dasz i wywali żółte ładne drzwi. Sam malowałeś te drzwi, kurna, papieskie.
No dobra. Lepiej?
I dobra, zatrzymujemy się na ten, na sen.
W ogóle mi jest ciemno.
O kurwa, jaki kamień.
Na co?
Zatrzymujemy się na sen?
No, przydałoby się. Kurwa, co ty robisz?
<laughs> O, zatrzymaliśmy się, zobacz.
No i git. O, kurwa, gdzie ja jestem?
O, mnie wyjebało! Kurwa mać! Zabiłeś mnie, kurwa!
To ja też się chyba zabiłem.